dwunastego stycznia. Wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamysłu. Albowiem tych, których przedtem poznał, tych też przeznaczył na to, aby stali się na wzór Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Z listu świętego Pawła do Rzymian. Jestem z Tobą, moje dziecko, w tym, co Cię spotyka. Współdziałam z Tobą we wszystkim dla Twego dobra. Obdarzam Cię Duchem Świętym, który umacnia Cię w powołaniu, jaki ode mnie otrzymałeś. On kształtuje w Tobie podobieństwo do mego Syna. Taki jest zamysł mojej odwiecznej miłości, upodobnić Cię do Jezusa. Dla Ciebie mój jednorodzony Syn przyjął ludzką naturę. Usprawiedliwił Cię, biorąc na siebie Twój grzech. On jest Twoją drogą do mnie, jest Twoją drogą do pełni człowieczeństwa i do świętości. Im głębiej jednoczysz się z Jezusem przez Eucharystię, tym bardziej otwierasz się na moją miłość. W chwili chrztu stałeś się nowym stworzeniem. Zamieszkałem w Tobie wraz z moim Synem i Duchem.